Szanowni Państwo, ja się nazywam Piotr Uhle, jestem radnym Rady Miejskiej Wrocławia, ale też od niedawna prezesem Stowarzyszenia S O S Wrocław. Przyszliśmy do Państwa z dobrą nowiną. Wbrew temu, co mówią najważniejsze partie, co mówi znaczna część mediów, pojawiła się we Wrocławiu nowa siła, która chce pokazać, że mieszkańcy są w stanie odzyskać kontrolę nad swoim miastem. Kontrolę, którą utracili ze względu na patologię obecnej władzy, ze względu na niezdolność do sprawowania funkcji przywództwa politycznego najważniejszych partii politycznych, ze względu po prostu na kryzys, który we Wrocławiu dzieje się w ciągu ostatnich lat, a którego tylko wisienką na torcie była kwestia postawionych panu prezydentowi zarzutów korupcyjnych i dotyczących oszustwa. Jesteśmy tutaj z różnych środowisk, a ta różnorodność jest naszą siłą. Ta różnorodność jest naszą siłą ze względu na to, że reprezentowane są różne wrażliwości, od lewa do prawa, od każdego innego spektrum tak naprawdę reprezentowane są te środowiska tak, aby wszyscy mieszkańcy czuli się też reprezentowani. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, bo w badaniach, które przeprowadziliśmy, nie tylko sześćdziesiąt procent wrocławian wypowiedziało się, że chce tego referendum. Nie tylko ponad sześćdziesiąt procent wypowiedziało się, że chciałoby odwołać pana prezydenta w referendum. W tych badaniach również bardzo istotne jest to, że elektoraty wszystkich partii politycznych, wszystkich kandydatów na prezydenta, również pana prezydenta Sutryka, są za tym, aby przeprowadzić we Wrocławiu referendum w sprawie odwołania Jacka Sutryka. Grają larum, politycy nie dają rady, elity samorządowe nie dają rady. W związku z tym na ratunek dla naszego miasta musieli zebrać się obywatele i obywatelki.
Po pierwsze, dalej widzimy, że nic się nie zmieniło po wyborach, mimo licznych i odważnych obietnic między pierwszą a drugą turą. Były obietnice większej jawności, wyższych standardów. Nic z tego się nie dzieje. Mamy co rusz nowe doniesienia medialne o tym, co się dzieje z naszymi pieniędzmi, z pieniędzmi wspólnoty mieszkańców, że dalej są jakieś niejasne interesy, jakieś pajęczyny powiązań, pieniądze przekazywane między spółkami, na przykład na, na kluby sportowe, które są w jakiś sposób powiązane z politykami. Więc to dalej nie są te standardy, na które liczyliśmy w minionej kampanii wyborczej. Były też obietnice związane ze spółkami miejskimi. Ja mam takie poczucie, że mieszkańcy dzisiaj nie wiedzą, jak to miasto funkcjonuje. Czy spółki są dobrze, dobrze zarządzane. Mieliśmy bardzo głośny na całą Polskę incydent z zatrzymaniem Jacka Sutryka o szóstej rano przez agentów C B A. Podstawą tego zatrzymania, jak wiemy, Był, były nie tylko zarzuty prokuratorskie, ale nowy fakt, który usłyszeliśmy, mianowicie to, że były rektor Collegium Humanum, człowiek, który ma kilkadziesiąt zarzutów, w tym o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, że on był zatrudniony według prokuratury na fikcyjnej umowie w jednej ze spółek miejskich.
Nadszedł ten czas, żebyśmy my, wrocławianie, wzięli sprawy w swoje ręce. Tak jak Państwo słyszeliście, publikujemy to, miały być audyty, nie ma audytów, miały być transparentne konkursy, nie ma transparentnych konkursów. Miało być miasto mieszkańców, nie ma miasta dla mieszkańców.
Przez moment mieliśmy zakłócenia tutaj przez służby miejskie, ale ten proces wymiatania myślę, że jest dosyć symboliczny, jeżeli chodzi o to, co powinniśmy zrobić z patologiami, które dzieją się w mieście. Przechodzę do Państwa z podsumowaniem. Zaraz będą pytania z podsumowaniem referendum we Wrocławiu w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Serdecznie zapraszam do współpracy wszystkich tych, którzy wstydzą się za miasto, za to, w jaki sposób upokarza je prezydent i jego klika, ciągnąc pieniądze na najróżniejszy sposób do prywatnych różnego rodzaju podmiotów, zacierając granice pomiędzy tym, co publiczne i prywatne, zacierając granice poza tym, pomiędzy tym, co przyzwoite i nieprzyzwoite, co uczciwe, a co skorumpowane. Wszystkich tych zapraszamy do współpracy. Zapraszamy na naszą stronę internetową S O S Wrocław, zapraszamy na nasze profile w mediach społecznościowych, zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do wsparcia. Potrzebujemy każdego wsparcia, bo wyzwanie jest ogromne. To jest pięćdziesiąt tysięcy podpisów do zebrania. Także potrzebujemy waszych rąk, waszych mózgów, waszych umysłów. Potrzebujemy waszego wsparcia w mediach społecznościowych, potrzebujemy również wpłat. Już wkrótce opublikujemy numer kontakt, na który będziemy prosili o wpłaty, ze względu na to, że to wszystko samo się nie zrobi. Trzeba to po prostu przygotować. Jak widzicie, jest nas tutaj naprawdę dużo, a będziemy skupiać się na kolejnych aspektach zgnilizny, która toczy nasze miasto od lat w kolejnych wydarzeniach. Będziemy spotykać się w coraz szerszym gronie. Tej kuli śniegowej już nic nie zatrzyma.
E, takie pierwsze pytanie ciśnie się na usta. Dlaczego radni nie rozwiążą tego problemu?
No bo radni mogą to wcześniej rozwiązać, mogą przestać głosować tak, jak pan Sutryk im każe. Mogą złożyć też sami wniosek o referendum i to nam zaoszczędzi tutaj pracy setek ludzi, pieniędzy. No i po to zostali wybrani radni, żeby, żeby reagować na... Jeżeli, jeżeli my stwierdzamy, że chcemy referendum, to oni powinni poddać, przyspieszyć to referendum i poddać pod głosowanie i przeprowadźmy to, zobaczmy, może pan Sutryk ma tyle głosów, zbierze tyle głosów, że zostanie dalej prezydentem.
Zaczęliście dzisiaj akcję już oficjalnie referendalną, a czy to nie jest trochę za późno?
Mamy ramy prawne, które narzucają pewne terminy. Jeden z nich to, kiedy najwcześniej można złożyć wniosek o referendum odwoławcze. Złożenie wniosku w tym przypadku jest zaniesienie papierów i zaniesienie podpisów. To może się zadziać najwcześniej dziesięć miesięcy po rozstrzygającym wyniku wyborów samorządowych, czyli w naszym przypadku pod koniec lutego. My zaczynamy powiedzmy w połowie czy w drugiej połowie stycznia. Jest to bliskie temu, jaki był najwcześniejszy termin na ogłoszenie takiej inicjatywy. To jest szybko, moim zdaniem. Natomiast mamy materiał dowodowy bardzo bogaty. Przede wszystkim zawiedzione oczekiwanie. Mamy sytuację, w której bardzo niewiele w mieście się zmieniło, a Jacek Sutryk przed drugą turą wyborów samorządowych obiecywał, że będzie gruntowna zmiana, między innymi w zarządzaniu miastem, w standardach, w jawności. Tej gruntownej zmiany nie widzimy. Są miejsca, gdzie jest kosmetyczna korekta, ale dalej jest zbyt wiele niejasności, zbyt wiele patologii i temu wszystkiemu się sprzeciwiamy. Wiele mieszkańców widzi to tak jak my, wiemy o tym, bo dostajemy takie sygnały, dlatego dzisiaj przede wszystkim zapraszamy mieszkańców. Referendum to jest najbardziej bezpośrednia forma demokracji, jaka jest w prawie przewidziana. Zapraszamy mieszkańców i mieszkanki Wrocławia na Festiwal Demokracji.
I jakie następne kroki, tak? Bo dzisiaj rozpoczęliście, co się będzie działo?
Po pierwsze czekamy na odzew mieszkańców, tych, którzy będą chcieli razem z nami na ulicach Wrocławia zbierać podpisy mieszkańców pod wnioskiem o zorganizowanie referendum. Tych, tych podpisów trzeba mniej więcej czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy. To jest bardzo duża liczba, więc jest duża praca do wykonania, dlatego tak bardzo liczymy na, na wsparcie i on, o nie dzisiaj prosimy. Mamy przed sobą kroki formalne. To, żeby zorganizować referendum, czy żeby zacząć zbiórkę podpisów, trzeba to formalnie zgłosić. Ten krok przed nami w najbliższych dniach. Będziemy o tym wszystkim oczywiście informować.
To na ostatnie zdanie, gdzie można się zgłaszać, jeżeli ktoś jest zainteresowany?
S O S Wrocław to jest nazwa stowarzyszenia, które powiedzmy stoi za tą inicjatywą referendalną. S O S wrocław kropka p l bądź w mediach społecznościowych na stronie internetowej też formularz, który można wypełnić, zgłaszając się ze wsparciem do pomocy, na przykład właśnie w zbiórce podpisów. Można też pisać do mnie bezpośrednio, czy do Piotra Ule, który został przewodniczącym tego stowarzyszenia. Bardzo liczymy na wsparcie mieszkańców i mieszkanek.
Odwołać prezydenta Wrocławia, zakończyć te męki, kiedy rządzi Sutryk i jego klika, a wrocławianom wstyd. Odzyskać kontrolę dla mieszkańców, którą stracili na rzecz skompromitowanej elity politycznej, która zamiast realnym rządzeniem miastem zajmuje się różnego rodzaju patologiami, transferami pieniędzy do różnego rodzaju układów politycznych, prywatnych, osobistych, rodzinnych. Ten nepotyzm, kolesiostwo, kumoterstwo, różnego rodzaju zatarcie granic pomiędzy tym, co prywatne i co publiczne, tym, co etyczne i co niemoralne, sprawia, że we Wrocławiu tak dalej nie można funkcjonować i zarzuty to jest tylko wierzchołek góry lodowej.
Czy to będzie taki sprawdzian demokracji w naszym, miast- w naszym mieście?
Najbliższe referendum to jest sprawdzian nie tylko dla lokalnej demokracji, ale też dla determinacji mieszkańców. Ze względu na to, że my tutaj we Wrocławiu od e, kilkudziesięciu lat tak naprawdę pokazujemy, że mamy obywatelską sprawczość. To nie jest tylko i wyłącznie kwestia e, rządów Rafała Dutkiewicza, który pokazywał, że była, był w stanie, niezależnie od tego jak go oceniamy, budować siłę polityczną pomiędzy e, najważniejszymi partiami. E, to nie jest tylko i wyłącznie e, kwestia energii mieszkańców, e, która okazała się e, bardzo silna przy powodzi. To jest energia mieszkańców, którzy są tutaj od kilkudziesięciu lat, odbudowali to miasto jako pionierzy. To, to jest energia ludzi, którzy budowali tutaj pomarańczową alternatywę, Solidarność, struktury N Z S u. To są ludzie, którzy po prostu potrafili swoją aktywnością postawić się hegemonowi, lewiatanowi, jakim jest system polityczny. I dzisiaj taki test, mam nadzieję, że Wrocławianie zdadzą.
To na końcu jakie, jakie wezwanie do Wrocławian?
Zapraszamy serdecznie do składania podpisów, do zbierania podpisów wśród znajomych i przyjaciół. Zapraszamy serdecznie również do wpłat. Już niebawem będzie dostępny numer konta, kiedy tylko zarejestrujemy komitet, ze względu na to, że Jacek Sutryk i jego klika nie odwołają się sami.
Dzięki wielkie.